Cmentarz numer trzysta trzy Rajbrot, zaprojektowany przez Franza Starka. Pochowano na nim pięciuset trzydziestu ośmiu żołnierzy, w tym pięćdziesięciu sześciu żołnierzy austro-węgierskich, stu siedemdziesięciu dziewięciu żołnierzy niemieckich i trzystu trzech żołnierzy rosyjskich. Centralnym pomnikiem jest krzyż kamienny na postumencie, natomiast na tylnej ścianie znajduje się tablica z inskrypcją. Cmentarz numer trzysta cztery Łąkta Górna. Pochowano tutaj dwudziestu pięciu żołnierzy austro-węgierskich, siedemdziesięciu sześciu żołnierzy niemieckich, a także sześćdziesięciu żołnierzy armii rosyjskiej. Widzicie, że jest kamienna brama. Mamy w rogu kaplicę z Chrystusem w, w koronie cierniowej. Cmentarz na planie prostokąta. Pochowani tutaj są właśnie żołnierze, którzy walczyli na tych wzgórzach. Cmentarz numer trzysta pięć Łąkta Dolna projektu Franza Starka, na którym pochowano stu dwudziestu czterech żołnierzy armii niemieckiej. Cmentarz numer trzysta sześć Łąkta Dolna projektu Franza Starka. Pochowano tutaj stu dziesięciu żołnierzy niemieckich. Cmentarz numer trzysta siedem Łąkta Dolna projektu Franza Starka. Pochowano tutaj pięćdziesięciu sześciu żołnierzy niemieckich. Cmentarz numer trzysta osiem Królówka projektu Franza Starka. Pochowano tutaj aż dziewięciuset dziewięćdziesięciu trzech żołnierzy, w tym dziewięćdziesięciu sześciu żołnierzy austro-węgierskich, dwustu dziewięćdziesięciu jeden żołnierzy armii niemieckiej oraz sześciuset sześciu żołnierzy armii rosyjskiej.
Cmentarz numer trzysta dziewięć Trzciana projektu Franza Starka. Cmentarz składa się z dwóch kwater. Dolna o powierzchni stu osiemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych kryje pod sobą dziewięćdziesięciu siedmiu żołnierzy rosyjskich, trzydziestu ośmiu żołnierzy niemieckich i dwudziestu żołnierzy austro-węgierskich. I górna kwatera, która ma dziewięćdziesiąt siedem metrów kwadratowych i pochowanych jest tutaj szesnastu żołnierzy austro-węgierskich i piętnastu żołnierzy niemieckich. Cmentarz numer trzysta dziesięć Leszczyna projektu Franza Starka. Pochowani żołnierze leżą tutaj z tysiąc dziewięćset czternastego i z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, a są to sześćset żołnierzy rosyjskich, stu siedemnastu żołnierzy austro-węgierskich i stu czterdziestu ośmiu żołnierzy niemieckich.